Krwi nie da się wyprodukować, dlatego należy ją podarować dla innych. Pracownicy i funkcjonariusze Dolnośląskiej Krajowej Administracji Skarbowej we Wrocławiu cyklicznie organizują akcję krwiodawstwa w siedzibie Izby. Tegoroczna akcja została zorganizowana z okazji Dnia Dziecka. Nasz prezent, bezcenny lek, krew, zostanie przekazana dla Wrocławskiego Centrum Onkologii Dziecięcej Przylądek Nadziei. Życzymy podopiecznym, małym i dużym, dużo siły i powrotu do zdrowia.
Podaruj krew.
Nasza krew może uratować komuś życie. Podaruj ją.
Podzielmy się kroplą życia.
Podaruj krew.
Podaruj krew, to nic nie boli.
Podaruj krew.
Podaruj krew.